Ja, Maciej, biorę Ciebie, Ewelino, za żonę
Ja, Maciej, biorę Ciebie, Ewelino, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ja, Ewelina, biorę Ciebie, Macieju, za męża
Ja, Ewelina, biorę Ciebie, Macieju, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Pan Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Błagajmy Boga Ojca Wszechmogącego za Eweliną i Maciejem, którzy dzisiaj zawarli małżeństwo, za Kościół Święty i za całą ludzkość. Módlmy się za nowych małżonków, którzy, aby Chrystus obecny w ich życiu umacniał ich miłość i napełniał ich radością. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pomnożenie ich wiary, aby w jej świetle układali swoje życie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o ich zdrowie i pomyślność, aby bez przeszkód wypełniali swoje zadania. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rządzących, aby przez mądre ustawy wspierali powstające rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za cały lud Boży, aby wzrastał w liczbę i zasługi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj łaskawie na nowych małżonków, którzy w Tobie pokładają nadzieję i udziel im swojej łaski, aby żyjąc w zgodzie i miłości, coraz ściślej jednoczyli się z Tobą. Przez Chrystusa, Pana naszego. Zapraszam teraz młodą parę świadków do podpisania dokumentu.